Tutaj zaczyna się naprawdę wielkie wyzwanie, przypominające wchodzenie po schodach usianych potłuczonym szkłem, klockami Lego oraz informacjami, że trzeba mieć Games for Windows Live, żeby odpalić cokolwiek. Gatunek bijatyk sam w sobie jest wypchany po brzegi masą tytułów od wielkich twórców, jak i od tych bardziej niszowych, o których nie słychać w masowej świadomości graczy. Nie ma tutaj takiego zapełnienia jak w przypadku gier sportowych, gdzie dylemat ogranicza się do wyboru jednego z dwóch tytułów, ewentualnie rozważenia, czy nie zakupić jakiegoś party football game jako dodatek, który będzie odpalany z dziećmi lub znajomymi, nie siedzącymi w elektronicznej rozgrywce. Zanim jednak w ogóle zacząłem myśleć o wyborze rodzaju bijatyki, a co dopiero konkretnego tytułu, chcąc ograniczyć się max do dwóch gier, które bym ogrywał jednocześnie, ponieważ nie chcę od razu łapać nie wiadomo ilu srok za ogon, musiałem zadecydować o platformie będącej moją przystanią startową. Zestawiłem wszystkie dostępne dla mnie konsole i zacząłem się zastanawiać. Pierwsze uderzenie zadałem po kilku minutach przemyśleń. Z góry wiedziałem, że branie pod uwagę starych generacji jak PlayStation dwa, N D S oraz Wii odpada, ponieważ o ile, znaczy tak zakładam, Fight Club na tych konsolach może być żywy, to niestety wymagałby ciągłego jeżdżenia po całej Polsce albo świecie, żeby móc z kimś toczyć swoje boje. Ewentualnie jakichś dziwnych, swojsko zwanych szachermacherów, przerabiania konsoli, żeby móc połączyć się z jakąś partyzancko postanowioną siecią lub emulatorów i programów pecetowych. Coś, czego chciałem uniknąć, ponieważ chciałbym jednak skupić się na graniu zamiast technikaliach odpalania gier. Następne odstrzelone zostało PlayStation trzy, PlayStation Vita oraz Wii U. Powód jest prawie identyczny co w przypadku wcześniejszej trójki. Vita w Europie została zabita dość szybko, ponieważ była, i w sumie dalej jest w moim mniemaniu, świetną konsolą, ale nie dla amerykocentrycznego gracza. Posiada ona sporo wspaniałych J R P G ów, które nie są aż tak popularne jak kolejne części FIFA, Koda lub B F A. A co za tym idzie, nie byłoby ludzi do zmagań. PlayStation trzy jest praktycznie pustkowiem online'owym pod każdym względem, a i stan niektórych serwerów woła o pomstę do nieba. Pomijam już sam fakt, że matchmaking działa tam jak rzucanie kamieniem w wodę. Niby zawsze się trafi, ale nie zawsze z dobrym skutkiem. Co do samego Wii U, to chyba nawet nie muszę mówić, czemu ta konsola odpadła. Uwielbiam ją, ponieważ miała spoko gierki i wsteczną kompatybilność, ale jest Switch, więc sami rozumiecie. A więc o podium walczyć będzie Xbox One, PlayStation cztery, Nintendo Switch oraz P C.
Znaczy, P C raczej nie. Ponieważ o ile uwielbiam moje Lenovo Y siedemset, tak niestety ten laptop mógłby mieć problem z odpaleniem jakiejkolwiek nowszej bijatyki w zadowalający mnie sposób. Przy czym nie mówię tutaj o odpalaniu na ultra w Full H D albo cztery K przy dwustu F P S-ach, ale ogólnie o odpaleniu czegokolwiek w sześćdziesięciu F P S-ach, nawet ze wszystkim na low i grafiką sześćset czterdzieści na trzysta dwadzieścia. Meksykański pojedynek właśnie się rozpoczął. Każda ze stron zaczyna pluć swoimi argumentami jak małe dziecko, które je arbuza i wypluwa dookoła pestki, których nie chciało mu się wyciągać przed jedzeniem. Niestety dla Nintendo pierwszy na ziemię pada Switch. Nie zrozumcie mnie jednak źle. Dalej uwielbiam ten sprzęt i jest on dla mnie tak zwanym mainem pośród całej elektroniki, jaką posiadam, ale niestety moje przeżycia z trybami sieciowymi hybrydowej konsoli Japończyków nie są za dobre. Dziwne lagi w Smashu, Mortal Kombat jedenaście będące martwe online, nieważne kiedy chciałem się połączyć i tym podobne. Nawet nie będę wspominał o szukaniu kogokolwiek do God Eater trzy, Hyrule Warriors i tym podobnych. Więc sorry Nintendo, but today I need to choose something different. Finałowe starcie między PlayStation cztery oraz Xboxem One było niezwykle zacięte. Porównywałem nie tylko ich wspólne tytuły, ale również te ekskluzywne. W ostatecznym rozrachunku wygrało PlayStation cztery, chociaż nie powiem, ale było blisko przegranej. Większość gier ładnie pokrywała się między platformami, ale te kilka ekskluzywów, które mogły okazać się ciekawymi produkcjami, przeważyło szalę zwycięstwa na rzecz PlayStation cztery. Co ciekawe, i tak będę próbował ogrywać je na padzie od Xboxa One dzięki donglowi, o którym mówiłem w jednej ze swoich recenzji na kanale, więc Microsoft też wniesie coś swojego do tej mojej opowieści. Teraz pora na drugi, o dziwo ciutkę łatwiejszy krok, albowiem muszę zadecydować jedynie o tym, który rodzaj bijatyk będzie tym, na którym mam zamiar się skupić. Dla wielu może być to dziwne, co w ogóle teraz mówię, ponieważ hej, to tylko bijatyki, co tu może być skomplikowanego? Jednak jeżeli spojrzeć bliżej na cały gatunek, to bardzo łatwo można zauważyć, że jest on podzielony na kilka grup. Mamy w końcu te staroszkolne gry dwuwymiarowe, które znamy z automatów lub ukrywające się pod płaszczem dwóch wymiarów naparzanki, jak nowy Guilty Gear, Injustice dwa i tym podobne. Trójwymiarowe, pozwalające na okrążanie przeciwnika jak Tekken siedem lub Soul Calibur sześć oraz arenówki, jak uwielbiane niegdyś przeze mnie Sparking Meteor albo inne podobne, przeważnie oparte na licencji jakiejś mangi lub anime. W każdej z tych odnóg możecie dokonać kolejnego podziału. Mamy w końcu gry mano a mano, gdzie każdy z walczących wybiera jedną postać, po czym przystępuje do boju na śmierć i życie. Albo jak kto woli, statystyki wygranych lub przegranych. Są jednak też takie, które skupiają się bardziej na pojedynkach drużynowych, gdzie dochodzą kolejne mechaniki.
Rozważając wszelkie za i przeciw, postanowiłem położyć mojego złotego dublona na staroszkolnym rozwiązaniu. Stwierdziłem, że pojedynki jeden na jednego mają swojego rodzaju urok, który często ginie podczas starć drużynowych. Plus, nie musiałbym siedzieć bezczynnie przez wieki, czekając aż przeciwnik skończy swoje multipostaciowe combo, które masakrowałoby mi paski życia jak szarańcza zboże. Niestety, nie mogłem do końca podjąć decyzję, czy bardziej skupić się na typie rozgrywki przypominającej stare automatowe bijatyki, czy pokusić się o ten jeden dodatkowy wymiar. W końcu jeden drugi typ ma swoje unikalne mechaniki, których trzeba się nauczyć. Do tego jeżeli wybrałbym trójwymiarowe, to mógłbym w sumie sięgnąć po Soul Calibura sześć i grać jako dwa B z Niera, a to był niepodważalny plus. Nie wiedziałem, czy jednak byłbym w stanie rozgryźć, w którą stronę musiałbym robić uniki, żeby nie otrzymać obrażeń. W tytułach dwuwymiarowych wystarczy się cofnąć, przytrzymać blok, wykonać parowanie lub przeskoczyć przeciwnika. A w takim Tekkenie lub wspomnianym Soul Caliburze trzeba też odpowiednio dobierać sidestepy, ponieważ nie każdego ataku można uniknąć w tę samą stronę. Za tytułami pokroju Mortal Kombat przemawia natomiast fakt, że nie posiadają jakichś super długich kombinacji ciosów, więc uniknę dość oczywistych akcji. Mam na myśli tego typu, jak przeciwnik za pomocą juggla wybija mnie w górę, po czym tak długo okłada, że spotykam się z ziemią dopiero po mojej śmierci. Niestety wybór okazał się ostatecznie za trudny, żebym mógł go podjąć samodzielnie. Nie chciałem natomiast znowu zwracać się do społeczności o radę, więc zrobiłem to, czego normalnie się nie robi w takich przypadkach. Zawierzyłem moją przyszłość pani Fortunie i rzuciłem monetą. Orzeł to były gry z dodatkowym wymiarem, a reszka te z bardziej staroszkolnym rozwiązaniem. Okej, jako że chwila suspensu już za nami, to powiem wprost, że wypadła reszka, więc wkraczam na plac boju, który rządzi się dość staroszkolnymi zasadami. Areny są mniejsze, działanie grawitacji trochę większe, a kombinacje ciosów nie ściągają praktycznie całego życia. Teraz jednak muszę zdecydować się na konkretny tytuł. Brałem pod uwagę wszystkie te bardziej jak i mniej znane produkcje. Każda z nich miała w sobie coś ciekawego i przyciągającego. Takie chociażby Guilty Gear zachwycało mnie szatą graficzną i animacjami postaci. Design wojowników i wojowniczek też był niczego sobie. Niestety nie czułem swojego rodzaju magii. Co było samo w sobie dziwne, ponieważ ten tytuł na papierze posiadał wszystko, co powinna mieć gra, która totalnie może mnie porwać na wiele godzin. Ostatecznie jednak tak się nie stało. Następne na liście do sprawdzenia było niszowe Under Night in Birth. Od pierwszych chwil byłem atakowany muzyką przypominającą atlusowe persony, co było dość miłym przeżyciem. Z każdą kolejną minutą jednak pozytywne wrażenie umierało. Postacie wyglądały naprawdę odtwórczo, przez co nie tylko gra wydawała się nie mieć własnej tożsamości, ale też nie pozwoliło mi to na znalezienie kogokolwiek, kim chciałbym grać.
Mortal Kombat jedenaście odpadło praktycznie już w przedbiegach, ponieważ o ile bawiłem się świetnie w wersji na Switcha w trybie fabularnym, który uważam za największe osiągnięcie nie tylko serii, ale też gatunku pod względem historii, tak jakoś nie mogłem się przełamać do ponownego kupna, żeby przy użyciu Jade stawać w szranki z innymi i zadecydować o losie znanego nam świata. A tak, gameplay mi też trochę nie odpowiadał z jakiegoś dziwnego powodu. Wydawał mi się strasznie ociężały, co w krótkich sesjach może i nie przeszkadzało, ale przy moim założeniu dłuższego grania powodowałoby dość okrutne zmęczenie. Bonusowo odpadło Injustice dwa, ponieważ ogrywałem je również, kiedy był darmowy weekend i wydawało mi się po prostu reskinem Mortala. Nawet możliwość grania ulubionymi superbohaterami tego nie ratowała, a historia w tej grze była o kilkanaście klas niżej niż w Mortal Kombat jedenaście. Ostatnie odsłony The King of Fighters oraz Skullgirls podzieliły również ten sam los. Tutaj niestety nie znalazłem naprawdę niczego, co motywowałoby mnie do zostania przy nich. Denerwował mnie design, animacje, historia i postacie. Przy czym wiem, że jest to totalnie podyktowane jakimiś moimi wewnętrznymi preferencjami i dla innych te dwa tytuły mogą okazać się strzałem w dziesiątkę. Tak dla mnie niestety było zgoła inaczej. Jedną z ostatnich gier, jakie rozważałem, było Granblue Fantasy Versus. Z materiałów, jakie widziałem do tej pory, ponieważ gra jeszcze nie miała swojej premiery podczas nagrywania tego materiału, wychodziło, że będzie zawierała mega fajnie rozbudowany tryb dla pojedynczego gracza, który ma starczyć na wiele godzin. Niezbyt wielki, ale różnorodny roster postaci podstawowych, jak i tych, które pojawią się w przyszłości, sporo ciekawych trybów dodatkowych oraz, co najważniejsze, był to trochę taki Soul Calibur w wersji dwuwymiarowej, ale z tym ekstrawaganckim stylem Arc System Works. Niestety mój zapał został ostudzony przez brak bliskiej premiery oraz narzekanie grających na zbyt wiele ułatwień w stosunku do nowych graczy. Dla mnie to nie było nic złego, ponieważ sam pewnie bym trochę z tego korzystał na początku, ale w momencie, kiedy usłyszałem, że nie ma jednej linii rozgraniczającej wielogodzinnych wojowników od początkujących, to trochę się zawiodłem. Można było być najlepszym w kraju, a i tak dalej dostawało się łomot od kogoś, kto zamiast naciskać odpowiednie guziki na padzie, po prostu dał go psu do żucia jako zabawkę. Sorry Granblue Fantasy Versus, maybe next time for lower price. Moje poszukiwania były jedną wielką syzyfową pracą, która nigdy nie zapowiadała się, jakoby miała się skończyć. Przez chwilę nawet rozważałem zmianę rodzaju bijatyki na trójwymiarówkę lub animówkę, którą w ogóle wyrzuciłem z wcześniejszego wyboru, co mogło samo w sobie świadczyć o moim zainteresowaniu taką wersją bijatyk. Wtedy z pomocą przyszło PlayStation Network i japońskie promocje, które były ówcześnie dostępne. Wraz z nimi zdałem sobie sprawę, że zapomniałem o jednej serii, która sprawiała mi tony radości, zanim w ogóle odkryłem, że Tekken trzy istnieje na PlayStation jeden.
Three, two, one.
Jakimś cudem zapomniałem o istnieniu Street Fightera. Moje pierwsze spotkanie z tą serią odbyło się lata temu, kiedy byłem dość młodym graczem. Były to czasy bez internetu, gdzie żeby z kimś zagrać, to trzeba było wyjść z domu i udać się do salonów gier. Ewentualnie być zaproszonym lub samemu zaprosić kogoś do siebie. Wracając jednak do ulicznego wojownika i mojego pierwszego kontaktu z nim. Wszystko stało się to za sprawą pokomunistycznych lootboxów w formie kartridży z grami na Pegasusa. Kiedyś był to swojsko zwany hazard dla dzieci, ponieważ kupując niby nośnik z naklejką Złotej Piątki, Gol trzy albo Mario, tak naprawdę nigdy nie wiadomo było, co się trafi. Naklejki mówiły jedno, ale zawartość mogła być całkowicie losowa. Od bootlegowych wersji Pokemonów, będących side-scrollerami na pokładzie Kontry, poprzez wspaniałą Złotą Piątkę z najlepszymi grami, jakie można było dostać, na Mortal Kombat pod przykrywką Dizzy'ego kończąc. Za Chiny nie jestem w stanie stwierdzić, czy wersja, którą ogrywałem, była wersją oryginalną, ale jakoś przeportowaną z N E S-a na naszego europejskiego Pegasusa, czy po prostu był to bardzo dobrze wykonany bootleg innej gry, z asetami Street Fightera oraz mechanikami. Pamiętam jednak, że bawiłem się świetnie w tym tytule. Dostawanie srogiego łomotu, czy to od brata, czy od pegazowej sztucznej inteligencji, wcale mnie nie demotywowało. W sumie to chyba porzuciłem ten tytuł jedynie dlatego, że wszyscy przenieśli się na Tekkena trzy, a ja nie chciałem być wykluczony. Niestety nie wiedziałem, którą wersję kupić, ponieważ jak ta seria ma w zwyczaju, było ich od groma. Podstawowa lub jak kto woli premierowa, Arcade zawierająca nowe postacie i mechaniki oraz Champions Edition, będąca czymś na wzór wydania Goty. Miałem głupie obawy, że każda z nich była osobną grą, z osobną bazą graczy, więc mogły być problemy z ewentualną zabawą sieciową. Jak się jednak okazało, byłem w srogim błędzie. Capcom albowiem zrobił ze Street Fightera coś na wzór gry usługi. Więc mogłem bez problemu kupić tę najtańszą, podstawową wersję, ponieważ i tak dostanę z automatu aktualizację do edycji Champions. Jedyna różnica polegała na tym, że wszystkie nowe postacie, jakie doszły w edycji Arcade oraz ostatecznej, będę musiał zakupić osobno. Czy to za pomocą upgrade'u do Champions Edition, czy to za walutę zdobywaną bezpośrednio w samej grze. Dla mnie osobiście nie był to żaden problem, a jedynie kolejna motywacja do dłuższego obcowania z tytułem. W końcu w Paladins również wolałem odkrywać postacie samemu, aniżeli kupić przepustkę ze wszystkimi dostępnymi od razu. Bez jakiejkolwiek krępacji sięgnąłem po wersję podstawową za całe trzydzieści trzy polskie złote i wykonałem kolejny krok w mojej podróży.